Siema widzowie, to ja, Szymxyt dwadzieścia dwa, czyli Szymix ty plus jeszcze. Dzisiaj gram w Minecrafta na moim serwerze Szymonowice. Nowa budowla powstała właśnie za mną, bank. Yy, dokończam tą budowlę dzisiaj, dokończamy też parę rzeczy, których jeszcze sam nie dokończyłem. I dzisiaj dostałem zezwolenie na użycie Game Mode Creative Mode, ale tylko na zrobienie tych paru rzeczy. Bank też zrobiłem na Game Mode Creative. Ja już wszystko sobie załatwiłem z moimi, no, przełożonymi z serwera, czyli z Danielem. Yy, Daniel z nami jest z ten, prawda Daniel? Załatwiłem z tobą.
No.
Prawda, że mogę używać Creative'a?
No.
No widzicie? Pozwolili mi. Michał mi pozwolił i inni z serwera, którzy tu grałem, też pozwolili. A więc mogę użyć Creative'a na ten odcinek, tylko na ten. A więc na początek zrobimy y, tutaj, dokończymy ten bank. O. Pik, pik. Pik.
Niebezpieczeństwo, la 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 la. La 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 la.
Dobra. S K.
La la la. Trzeba pana Rogaka szukać.
cztery. Dobra, mam piękną S. Musimy jeszcze,
Trzeba pana Rogaka szukać.
musimy jeszcze zrobić, żeby to było wyglądało jak hajs. No i pięknie widzowie, widzowie, Boże. Widzowie, wygląda jak hajs. No patrzcie, teraz jeszcze lepiej to wygląda. A więc bank ostatecznie prawie dokończony. Tylko jeszcze musimy, tutaj są dwa wejścia, ale musimy jeszcze y, dorobić no oświetlenie, no bo tu tak pusto, znaczy no ciemno. Zobaczcie w ogóle jak, ba, jak sejfik wygląda. O, to jest wejście. Tak zrobiłem sejfik. Tu też trzeba jakieś oświetlenie dać. W ogóle dzisiaj mam na sobie koronę, bo jestem królem. Jestem, ja jestem prezydentem tego miasta, ja noszę koronę. Widzowie, dodałem też dzisiaj na serwera hajs, prawdziwy normalnie hajs, czyli odłamek nederytu to karta kredytowa, diament to pierścionek zaręczynowy, a więc możecie już brać u mnie ślub za diament jakby. Tu mamy bryłka złota, no to pieniążki, bryłka żelaza, no to też pieniążki, szmaragd to pieniążki, a więc tak to się tutaj prezentuje. Ym,
Ja, jak już to ślub y, m- musisz kościół zbudować albo ceremonię jakąś zrobić.
tak, kościół jeszcze mam, mam w planach, ale na YouTubie są słabe, dlatego muszę sam zbudować kościół ładny. Pyk. Bank musi być oświetlony,
No. Albo co jakąś ceremonię.
żeby jakiś złodziejaszek, jak się wkradnie, nie był niewidzialny.
O, nie! Nienawidzę takich wyjść, ale no to taka bank to musi być taki niestety. To bank w końcu. Wyjdź, jest! W ogóle w Brawl Stars, widzowie, jak to oglądacie, to akurat u mnie się pojawiło w Brawl Stars i u Daniela coś takiego, że y, da się zdobyć legendarną Star Dropa za Afriko, a więc możecie korzystać. Przyjdzie wam wiadomość, jak wejdziecie do Brawl Stars od razu. Jak to oglądacie, to jest piętnasta czterdzieści, dwudziesty szósty pierwszy, ale od razu mówię, że to z fantami się zdobywa i na zadymie. Wyjdź! No nie! Jest! No dobra, bank mam już skończony. Teraz lecimy dokończyć. O kurde, moja korona, muszę ją założyć z powrotem. Sam kopałem na nią złoto, nie?
No i to tylko to, to trzeba trójki grać niestety.
Widzę, sam kopałem na tą koronę złoto. A teraz musiałem ją wziąć normalnie z tego. W sumie ja to miałem łatwo, bo ja tu mam tę opuszczoną kopalnię. Yy, bo ja jestem na ziemi akurat. Yy, no. Tak, kończę pocztę. Pocztę naprawdę ładnie zbudowałem, nie? Mi się podoba mega. A ja nie dokończyłem, bo tylko krzyżówka Joli, gazeta i książka. Romans. Bra. Yy, no. Coś tu trzeba dorobić jeszcze, widzowie. Na początek zaczniemy od postawienia jakiegoś słupa, bo ja lubię słupy. Kłaść wszędzie. Oczywiście z takiego bloku, aha. Z takiego bloku. I tu będzie coś wystawione oczywiście.
No jakby inaczej.
Właśnie, bo jakby inaczej. Tu jeszcze nawet przedłużmy o dwa. Bo, o kurde, widzowie. Daniel, mm,
To to tak, już nie wiem.
no. A więc tak. To będzie na razie tak się prezentować. Ja lecę troszkę, bo teraz akurat nie mam pomysłu na to, ale na policję mam dobry pomysł. Na policję mocny pomysł. Bo tylko to jest, a i to. No to już nie ma tego. Mm, moja korona znowu zniknęła, widzowie. Nie.
No dobra. Tak, ale to jest jednak trochę za mało. Dlatego dorobimy coś jeszcze. No dobra, to co tutaj by dać? Na policji. Co jest na policji?
O.
Muszę pójść na starą policję, znaczy na nową.
Myślisz, że babci się będzie podobać?
Mhm.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Będzie. Babcia takie jak to wiesz, podobne. Ładne. Idziemy na starą widzę.
Boże, jaki duży dziecko, weź ty do boksu. Jeśli mógłbyś posprzątać.
Dobra, co tu mam? Aha, recepcja, nie, jest recepcja. Tutaj jest recepcja więzienia, ale tam mamy surowce. Pokój! Pokój gadania, widzowie, mamy! Znalazłem. Znaczy wiem co. Ten pokój taki jak więźniowie już siedzą, to w więzieniach w sumie się buduje, ale dobra, może być na policji, na komendzie też się trzeba mieć, bo na komendzie też ludzie więźniowie siedzą czasami, no dobra. Czyli nie wiem, tu będzie. O, idealne, ej, idealne proporcje w ogóle. Biorę szkło takie. No i zniszczyłem. Oczywiście na niebiesko. Tu będzie się, tu będzie się dawać więźnia. Tu szkło moje. Pyk. Pyk. Tu będzie tylko jedna taka do gadania. I pyk. I tutaj już normalnie. Nie, jeszcze jedno musi być takie. Nie lubię budować szkłem, nie? Znaczy w ogóle nikt tego praktycznie nie lubi. Budowania szkłem. E, I gdzie ja tam mam? Hmm. Drzwi. Będą są jeszcze takie. Normalnie tu. Dobra, lepiej. Teraz koronę wyrzucę. No. Tu dam jakieś krzesełko. Jakby mi się chciało, to na dwa. Musieli być dwa nawet, no bo raczej się z rodziną do takiego więzienia przychodzi. Tutaj by mogło coś być. Tylko co tu?
Babcia ma takie kolejne koszulki piłkarskie.
Aha, uu, super! Tylko co tu by mogło być jakby? Nie wiem, no.
No dobra, to tu zrobimy pączki. Nie, żartuję. Tu zrobimy filar.
Wiesz, jakie koszulkę?
Jak, jak to ja filar? Musi być. Pik, pik, pik.
Wiesz, jaką koszulkę?
No jaką?
Koszulkę Sejna z Manchesteru City i koszulkę Repki, Pol, e, Repki Anglii z
Wow.
I jeszcze coś jeszcze tam.
Wow. Nieźle. Widzę, taki filar zrobiliśmy i ładnie on się prezentuje. Taki posąg.
A, no tak, przypomniałem.
No i to wszystko zrobiliśmy. A więc
To nas pierwszym słychać będzie, jak na WhatsAppie gadamy.
będzie przecież zawsze tutaj cię słychać. A więc jeszcze zajmiemy się zniszczeniem lizaków. Widzowie, lizaki zniszczymy. To już koniec świąt. I zrobimy drogę do policji i do banku, bo musi być przecież droga. I lizaków już nie może być, no bo to już przecież po świętach, widzowie, już dawno. Już dzisiaj dwudziesty szósty, a dalej mam tu takie te. Tu będę musiał znowu te kwiatki powstawiać, co wszędzie jakby robię. Ale to już te kwiatki to sam sobie raczej wstawię. No bo to jakby trochę, wiecie, bez sensu będzie, powiem z wami. Żeby nie ten, ale... I to już chyba wszystkie, nie? Aha, jeszcze tutaj gagatków parę się... Parę! Parę się ukryło. Hmm. No dobra. Szybko to zniszczymy. Oczywiście dzisiaj jeszcze nie byłem w szkole, ale już w poniedziałek pójdę i w poniedziałek to raczej bym nagrał jeszcze odcinek, ale nie, nagram. Dzisiaj w ogóle jeszcze powinien być jeszcze jeden odcinek, widzowie. Na, na tym, na jakby na innym komputerze będę nagrywać, ale będę raczej zależy albo jutro, albo dzisiaj jeszcze nagram, albo no, albo nie nagram wcale. A chyba nagram.
Mówię, ewentualnie na ten odcinek pozwolili mi użyć Creative'a. Bo jakby ja jestem założycielem to serwera i ja mam wszystkie jakby komendy give, give, game mode. I się spytałem, czy mogę, no i... Znaczy, jeden kolega się nie zgodził, ale udało mi się go jakby prze, prze ten zrobić na moją stronę, że to będzie jakby lepiej dla serwera, widzowie. I będzie lepiej, bo serwer będzie ładniejszy o wiele. Znaczy będzie... W końcu niedokończone prace będą dokończone. Pamiętam, jak niektóre prace po prostu porzucałem. I śnieg trzeba w ogóle zlikwidować, ale to też sobie sam łopatą zrobię, bo będę miał śnieżki do zabawy. Albo coś. Teraz zajmiemy się praktycznie najważniejszą rzeczą, żeby ten do sądu i do, te, do banku, znaczy i ten było przejście i chyba to przejście nawet pójdzie tu, tędy. Oczywiście ja to robię na trzy kratki, ale tutaj nie ma opcji, znaczy no tak będę mógł tylko. No i tu już możemy się normalnie podnieść. Ale no. Pyk, pyk. Tak to robię. Tu. Te, tutaj był dom, ja pamiętam. Te, ja właśnie, to jest to, to jest, jakby, patrzcie, to jest cały teren, tutaj. To wszystko był cały teren, tak zaznaczony białymi. To, to był cały, to był cały dom jakby, taki duży. To zbudowany nie przeze mnie. Oczywiście. Ja tak ładnie nie umiem budować. Oczywiście niestety... Znaczy w sumie nie umiałem, już umiem. Bo już ładne budowle tutaj robię. Z banka akurat jestem mega dumny, ale mógłby być jednak lepiej. A nie chciałem już się bawić w mechanizmy jakieś, nie? To zrobiłem takie wejście słabe. Trochę.
I teraz tu zrobimy jakieś rondo. No bo jesteśmy przy fontannie, widzowie. A przy fontannie no musi być, nie? Chyba że go po prostu nie zrobimy, bo to fontanna. Dobra, zresztą po co, nie chcę, nie. Ronda nie. Po prostu to tak tu prze, będzie się przechodzić. I w końcu tu jest droga. Jeju. Doczekałem się, nie? Bo ja miałem już dawno to zrobić, ale mega nie, nie w ogóle nie, nie chciało mi się, nie? Tak mi się nie chciało. Pamiętam, jak przecież na parę miesięcy opuściłem ten serwer. To był zapomniany normalny serwer Szymonowice. Ale powróciłem i rozwijam dalej ten serwer. Ten serwer znowu się staje coraz lepszy. Już parę razy go prawie straciłem. To tak mega krytycznie. Ale zawsze odzyskiwałem go jakoś. Dobra. Wejście na policję już mamy. Do banku też. Zresztą. Nawet dwa tu są. Fajnie to mi się ten, ze dwa zrobiłem. No i tutaj jeszcze będę coś robić jutro raczej. To już będzie nowa budowla. A więc... No bo to chciałam tak właśnie zrobić, że tu zrobię jeszcze taką budowlę. A to rondo też zrobię, myślę, ale teraz nawet. Dobra. A czemu nie? Dobra. Nie. Nie. I tak już bym kończył teraz ten odcinek. I zrobię go dosłownie o, nie wiem, o ile, dwie trzy minuty dłuższy. Bo przecież to rondo to ile się buduje. I to miasto jeszcze tam będzie szło teraz. Tam jeszcze nie szło. Tam to po ten park rollercoasterowy. Oh, no to przygoda tu będzie, widzowie, na tym serwerze. Ile tu będzie godzin spędzonych. Jaka tu będzie mocna ta historia. To oj, oj, oj.
Tak tu wrócę na przykład za dwa trzy lata do tego filmiku i tak patrzę, ale ten serwer kiedyś to był słaby, nie? I, a te dwa trzy lata to tu będzie wszystko, tu, tu, tu w ogóle pewnie już nie będzie tych gór, a jak będą, to tu będą wszędzie budowle, pewnie, znając mnie. Tutaj będzie dużo rzeczy, tutaj nie będzie tych skrzynek, o name tag, tak na pewno ten name tag. To już po prostu będzie, będzie bardzo dużo budowli, po prostu będzie, będą wieżowce, tak ładne budowle tu będą. Wszystko będzie działać. Będzie tyle graczy grać. I to będzie serwer najlepszy, jaki mógł być. Już jest mega fajny. Przecież już pół godziny się jeden taki serwer opowiada. Taki mój. O, tu jeszcze nam kroki O M T, a więc fajnie tutaj. Ładny mostek. A, właśnie w wczorajszym odcinku zapomniałam wam pokazać mojej drugiej bazy, którą budowałam już dawno temu. Jest już też, można powiedzieć, taka troszkę zapomniała, tu jest mój skarbiec jakby też. I tu jest dopiero baza. To jest brzydsza od tamtej, tam ładniej jest zbudowana. Jednak. Yy... A i tu też jest jeden debug patyk. Czego nie mam w Ender Chestie? Nie. Tu. Ej. O shit. O, tu jest, dobra. Patyk debugujący. No, widzowie, po prostu. Ale tam nie mam enchantu. Czy mam? Chyba mam jednak. Mam, mam. No dobra. I wy, ale wyjście jest takie same jak z Netheru jakby. Czyli tu, tędy. Pyk i bum. No dobra, widzowie. Ja to będę usuwać jeszcze, o to jeszcze usunę sobie. A ja już kończę ten krótki materiał, bo bardzo krótki. I dziękuję wam za oglądanie i